And his name is John C.
Damn, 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 son, where'd you find this?
Siemaneczko, tutaj Bobix na kolejnym odcinku z Minecraft Party, tak, i lecimy już na początek z krówkami i kurczakami. Dobra, jest krówka zabita. O ty kurde, zabijasz mi. Weź se, weź se ten minus pięćdziesiąt, ale krówkę mi daj. Daj, chodź, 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 chodź. Dobra, kozacko. Jest kozacko krówka. No, e, chodź tu. Chodź tu. Dobra, kozacko. Krówko, krów. Nie, nie, kto ją zabił. Ale no ej, dajcie mi ugrać jakieś punkty. Ja chcę punkty. Czekajcie, do, pyk. Dobra, jest krówka. Tu nie... <gasps> O! Masakra jakaś, dobra, pyk. Kozacko, kozacko, jest krówka. Moja krówka. O, patrzcie, idzie do mnie, ona, ona wiedziała już od razu, że będzie moją krówką. Point, point, point. Drugi! Jest, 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 jest. No. Pięknie się zaczyna odcinek, pięknie, to mi się podoba. O kurczę, wipeout. Wipeout to jest, to jest przerąbane. No ale cóż, no ale cóż. Och, dobra, lecimy. Pyk, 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 pyk. Hopla. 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 Jest, kozacko. Pyk. E, chciałbym dać taką informację, e, że dzisiaj odcinek może być trochę, może trochę inaczej wyglądać. Wow, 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 wow. Wpadłem. E, myszka mi się zacięła. Odcinek może dzisiaj trochę inaczej wyglądać, bo się nie za dobrze czuję. Myślę, że chyba ma jakąś gorączkę czy, czy, czy coś, kurczę, bo... No, jest tak jakoś inaczej. Tak inaczej się strasznie czuję, że tak jak, tak jak to nie ja bym, bym sobie był, nie? Nie wiem, może, może też tak macie czasami. Które byłem e, piąty, no! Gdyby nie ta ściana, byłbym pierwszy. Gdyby nie ta ściana, byłbym pierwszy. Yy, masażer, zamknij... mordę. <laughs> Tak, okej. Dobra, le lecimy ja sobie tutaj tylko pokładkę, wszystko, wszystko. Pokładkę? Podkładkę. Sobie zrobię. Jeresiak, Jeresiak, chodź Jeresiaczku. Gdzie jest Jeresiak? Mój, mój target. Halo, target! Gdzie jest mój target? Ej! Mój... A ty, widzę cię, widzę cię, koleżanko. Kurczę, to jest koleżanka jakaś. Ja nie chcę mieć koleżanek. Koleżanko! O, jestem waleczną. O kurde. Ty, a tam jest mój target, to jest ten, co cały czas stoi. Ja się tak zastanawiałem, czy on będzie moim targetem, czy nie.
What the fuck? You target Maxama, Maxamakalinus. To patrz, wszyscy są moimi targetami nagle, ty. Ty co jest? E, coś się zbugowało. Wszyscy są moimi targetami nagle. Chodź tu, Szanki. Szanki Raj. Szanki, Szanki, Szanki. Dobra, Alex. Chodź tu. Alex. Dobrze. Jest! Drugi byłem! Tyry, ty, ty. Kozacko, ale mnie, ale mnie dziwnie w głowę jest. Masakra. Dobra, boat race. Tutaj, jak zawsze mówiłem, ym, na F pięć najlepiej sobie, o, właśnie grać. I, i start, i start, i start, i start. Dobra, jest kozacko. Ciekawe, czy dzisiaj uda nam się coś tutaj ugrać. Ja jestem bardzo tego, jestem tego bardzo ciekaw. Idź tam, idź tam, idź, nie w to, no nie w to. Ej, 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 puść mnie. Puszczaj. Ej, zbugowało się, kozacko. Pewnie mnie cofnie w, w, w najbardziej dziwnym momencie, ale, ale nieważne. No patrzcie, ty, nie działa to! Ej, coś się tu zepsuło. Ewidentnie się coś, coś się ewidentnie schrzaniło, bo patrzcie, uderzam. A, jest lag, jest lag, dobra, czyli już umarłem chyba z pięćdziesiąt razy. No, no, no wiedziałem, ale jestem pierwszy, jestem pierwszy. Kozacko, ło, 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 e, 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 co, co, co to, co to był, co to, co to było? Koledzy, co są za lagi? Na tym serwerze są coraz częściej już jakieś lagozaury takie, że po prostu grać czasami nie idzie. No ale cóż, no lubicie Minecraft Party, to nagrywam Minecraft Party, a że innego serwera z Minecraft Party nie znam, to gram sobie tutaj. Znaczy się, no znam, no ale... No ale wiecie. No tutaj już się przyzwyczaiłem grać. E, e, skręć! Hamuj! Nie! E! Andrzej! Co jest? Halo? Dobra, działa. Kozacko. No, ej, gdzie się, no gdzie się pchosz? Panie, no dzisiaj gramy na jakichś lagach, no totalnie, no to jest normalnie, no. No nie wpierniczuj się we mnie, kurde. Ja, patrzcie, zrobimy to teraz, zrobimy to teraz, na spokojnie. Na spokojnie. O, byłem drugi! Ty, ty, ten szarki mnie wyprzedził, kurczę, bo to w sumie jest taki szarki, no taki szark, rekin. No to w sumie się nie dziwię, dobra. Tutaj i tutaj na F pięć, ta? Dobra. Tutaj czytałem z komentarzy, że tak polecaliście stanąć sobie w róg i na F pięć i napierdziulać ich tam wszystkich. Patrzcie, jak stoję. O! Musiałem powiedzieć, że stoję i patrzcie, mnie zrzucili. Najlepiej by jakbym się nie odzywał przez cały odcinek. I... O ty, o ty, ty, o ty, ty, o ty, ty. O, chodź tu, no chodź, taki cwaniak. No chodź, taki cwaniak. No chodź, chodź, chodź. O ty, o ty. Chodź tutaj do mnie, ty, Jeresie. No, kurde, blaszka.
Kolego, bo, bo się, bo się, bo się pogniewamy. My się jeszcze nie znamy, ale już się pogniewamy. Zobacz. O, jakie rymy, Bobix. Chodź. Powinienem raperem zostać. Powinienem raperem zostać i nagrywać jak... Jak, nie wiem. Jak multi. Wow! O! Fuck. No, chodź tu! No, kurde, no, a tak dobrze mi szło! Oni haksy włączyli jakieś czy co? No idź ode mnie, ty są jakieś YouTube'a se dałeś znaczek i myślisz, że fajny jesteś. Hop. Który byłem siódmy! O kurde, coraz bliżej zbieramy się do top dziesięć. O fuck, to jest najgorzej, najgorzej. Żeby nie wypaść tylko poza dziesiątkę, horse race. Najgorsze co może być, yy, yy, bo tak. A tutaj mi mówicie, żebym spamował. No to dobra, ja będę spamował, ale to w ogóle nie działa to spamowanie tutaj. O ty, czekajcie, działa! Patrzcie! O, jestem pierwszy, jestem pierwszy, jestem pierwszy! O la la, o la la, będę pierwszy, będę pierwszy, będę pierwszy, ciecie! La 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 la. Dawaj, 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 przepraszam, że tak drę mordę, ale, ale się po prostu cieszę. Się po prostu cieszę, że mogę być pierwszy, mogę być pierwszy w końcu. Pierwszy raz będę pierwszy, znaczy się drugi raz w życiu będę pierwszy, bo em, pierwszy byłem, bo się urodziłem. Tak to bym był, gdybym nie był pierwszy, wtedy to bym był, e, nie był pierwszy, będę pierwszy! O! Tu, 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 tu. O kurde, jestem pierwszy na konikach pierwszy raz. Kurde, blaszko, kozacko, ale a tamten nawet nie wystartował jeden, tak z początku myślałem, że Że kurde, no chyba mnie jakoś wyprzedził, jakimś lag był. Ale, ale się udało, jest, kozacko. Ja pierdzielę, tutaj trzeba się skampić ostro. Tutaj się trzeba ostro skampić, żeby nas nie zabili. Takie info chciałbym dać, wiecie, takie info parafialne, że nie przejmujcie się wyglądem kamerki. Ona wygląda tak, jak wygląda, ale to wszystko jest wina oświetlenia. Przez to, że nie mam tej takiej białej żarówki i to wszystko mi psuje. Wow, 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 jakie, jakie lagi, wow, wow, wow. I ona mi wszystko psuje, ale spoko, naprawię i będzie wszystko pięknie, ładnie, będzie nawet zrobię taki, że będę, yy, będzie niewidzialne tło, to, to, to się wszystko postaram, yy, tylko, no wiecie, no. Muszę kupić tylko sobie tam żarówkę i już będzie wszystko spoko, bo, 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 bo jak inni tam kupują te takie, wiecie, softboxy czy coś, to to mi to niepotrzebne, bo ja mam akurat taką lampę, yy, taką jakby softboxową, coś takiego. Wow, tylko właśnie nie mam tej żarówki, mam taką... Mam taką żółtą! E, patrzcie, ej, trzymam się, trzymam się tutaj, a ty, ty, uciekam stąd, uciekam, Bobix, nie mów, że się trzymasz, bo się nagle puścisz. Znaczy się, ja się nie będę puszczał, ale...
No! Ty Van Min Anbruder jakiś mnie zabił. Armin Rich... Rich... Richard. Ri, Richard. I byłem... Byłem... A byłem trzeci, no ty, ej, ty... Fajnie mi tu idzie nawet. Nie no, cieszę się, cieszę się, naprawdę. Odcineczek jest jak najbardziej kozacki. Em, I pewnie mi się coś nie nagrywa, pewnie mi się coś nie nagrywa, no kurde blaszka, bo... Albo dźwięk będzie inny. Nie wiem. Pokazuje mi, że się nagrywa, więc powinno się nagrywać, no. Hopla! Hopla! Dawaj, dawaj moje, dawaj moje punkty, kurde. Chciałem ściąć tego, żół-, tego niebieskiego typa tej. Wow. No, dawać moje, dawać moje punkciki. Dawać moje, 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 tu, tu, tu. Wow, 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 wow. Tej, o, to mnie nie tegowało. Super. Dawaj! Dawaj, bo jestem pierwszy! Jestem pierwszy! Jestem pierwszy! Aaaa! Wow, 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 tej, tej, tej. Dobra, wow, jak se ska... Ktoś minus! Jaki baran! Jaki, jaki Andrzej wziął minusik. Jest pierwszy! Jest, kozacko. Brawo! Brawo! <laughs> Patrzcie, kurczę. Udaje mi się tutaj F pięć, ok. Też taka porada. No F pięć, żeby sobie robić, znaczy się to F pięć w sumie nic wam nie da, jeżeli nie dostaniecie tej takiej buły. Jak dostaniecie już bułę na twarz, to już jest przerąbane. O, tamtego właśnie zdjęło. Ale dobra, jest spoko, jest spoko, Bobix... Ciii, Bobix, Bobix, uspokój się, uspokój się, bo zaraz dostajesz bułę na twarz! Oj, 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 no kurde, mówiłem, że dostanę bułę na twarz i dostałem bułę na twarz. Eee. Ja <laughs> nie wiem, co to było, ale, ale tak było, <laughs> ale tak było. No ach, masakra, no. I teraz tylko tyle czekać, jeszcze no kurczę minutę trzydzieści, no to jest takie przedłużenie odcinka, to jest no, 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 to jest jakaś tragedia, no. Ugh. A nie chcę ciąć i wiecie, tak ciąć, robić, ciąć, bo później mi mówicie, że jest jakoś nienaturalnie i na przykład robiłem tą arenę trzydziesty raz i dlatego jestem pierwszy, bo były takie komentarze. A to nie jest prawda, widzicie, nic nie jest tu ucięte. Dobra. Em, tutaj, tutaj mam taki, taki, taki myk. Ku-, kupiłem, znaczy kupiłem go od ym, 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 też pewnych osób tutaj. Jakoś, dobra. Piknie, piknie, piknie. On, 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 on niby działa w ten sposób, więc ja wam tutaj ym, polecam, polecam bardzo serdecznie tutaj się patrzeć, bo jestem ślepy i nie widzę.
Witam, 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 witam. Gówno działa tam, ja robię swoje! Nie polecam, nie polecam! No i spadłem! <laughs> Nie działa, gówno! Gówno! Nie, nie działa. Tak to bym był, tak to bym przetrwał, tak to ja sobie tak patrzyłem, myślałem, że jak będę dziesiąty. To jest ostateczne miejsce, jakie mogę tutaj zająć. Już, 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 już dalej nie spadnę, już się dalej, już się dalej spaść nie da. Gry, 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 light, red light, green light, o. Co za trudne słowa. Slow! Dobrze, pięknie, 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 Andrzejku. Pięknie, panie Andrzeju. Dobra. Dawaj, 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 dawaj. Slow! Slow to the party. Nie, nie, nie! O, jak ja skoczyłem w ostatni... O ja pierdziule! O ja walę! Dobra, dam, do końca! Dobiegnę, dobiegnę, będę, będę, nie ma slow! No i byłem bil... What the fuck? No, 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 no nie, no! No byłem drugi, no. Ale byłem przecież na mecie, a mnie cofło! A było żółte! What the... no... On... Nie gram już, nie gram w ten Minecraft. O co tu się rozchodzi? O, dobra. No, teraz ja mamy dirta, więc nie, nie wygramy, już nie wygramy. Dawaj tutaj. O co moje zagaszasz, tak? Moje zagaszasz jakąś, jakąś dynią, tak? Jakąś dynią. I myślę, że jesteś fajny. Jakąś dynią. Nie ma, panie dyniowy. Nie ma tak dobrze, powiedziałem. Chodź, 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 chodź. Ała, moje, moje uszy, moje uszy. Boli. Nie wiem, który jestem, nie widzę. Kurde, ten dynia to ma haksy jakieś. Patrzcie, jak on szybko to czaska. Pewnie ma ten dwuklik taki. O, na myszce. Witam, witam, witam. Który byłem? Piętnasty! No nie! No nie! Piętnasty byłem. Dobra, ale to się jeszcze da odrobić. To piętnasty, pierwszy raz w życiu byłem piętnasty, znaczy w życiu ee, w, w, od ostatniego czasu jakiegoś. Tutaj na F pięć, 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 na F pięć. Jaki? Jaki gałgan? <laughs> Nie wiedział. Jaki? Jaki głupi głupek, no. Eee, szarki! Szarki! Ha! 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 Nie ma, panie rekinie. Nie ma tak dobrze. Rekiny to w wodzie. W wodzie rekiny. O kurde, ukradł mi. O, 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 oj, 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 oj. No, what the fuck?
No nie, ten, ten serwer, ten serwer dzisiaj, ten serwer dzisiaj sobie po prostu leci w kulę, no. Dzisiaj ten serwer przegina już. Kliknąłem tak, o! No to ja teraz klikam. <laughs> Słyszycie? Tak o. Sour Mat Hacker. Dupa nie haker. Patrzcie, od hakerów mnie wyzywają. Bobix you Roma da what what. Nie mam haksów. Nie, nie będę ci pisał po angielsku, bo nie umiem. Nie no umiem, ale ja nie pisał. No, y, hacks. Id, idiot. Idiot. <laughs> Dobra. Kurde, od, od cheaterów mnie wyzywają. Widzicie? Jestem taki dobry, że mam normalnie cheaty, no. Ja mam tutaj aim bota. Wow. E, białe. Dobra, białe. Eee, to ukradł mi. Dobra, takie to nie wiem w ogóle jaki to jest kolor. Chyba taki. No, jednak taki. Fajnie. No, o ty. Dobra. Taki. E, żółty, dziękuję bardzo. E, taki to był... No, to... D, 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 dupa. Taki, no nie taki! No ej, no przecież nie kliknąłem dwa, no o ty! Czekajcie, to jest jaki biały. To jest... Czekajcie, no to będzie czarny, o ten, dobrze. Ten będzie tam u góry, kurde, kurde, no jak nie ten? To jest cyjan, no. Brown, yy, red. Dziesiąty byłem, kurde, no. No to, to dzisiaj ten serwer przegina, no. Co za serwer? Kto dotrwał do tego momentu, może napisać serwerze przeginasz, przeginasz w serwerze. Znaczy się, po prostu niech napisze ktoś. Jak kto dotrwał do tego momentu, napisze serwer przeginasz w serwerze, o. Albo serwer teraz dzisiaj przegina, coś takiego. Patrzcie, co się dzieje, no cofa mnie, no. Tutaj to ja zawsze jestem w super, na super miejscu. Jeżeli traktor, proszę tam nie jechać koło mojego domu. Bo cię zhejtuję. Hopla. O, diaks! Dobrze, dobrze. Ja bym chciał emeralda. Ja zawsze marzyłem o emeraldowym naszyjniku takim, albo z diaksu. Dawaj. Ja sobie uszyję. No. No, gdzie są diamenty? Siódmy byłem. No. Serwer przegina. Serwer przegina. Bo siódmy tutaj to... W ogóle ja nie rozumiem. O! Dobra, tutaj mam, mam swoją gierkę, kurde blaszka. Proszę mi nie zasłaniać, kobieto. Ty kobieto tutaj, hopla. Hopla, już tam wybuchają, już tam, o, jak się, jak się tnie dzisiaj tu wszystko. Hopla! No ej, no what the fuck! Co to było? O, się zdenerwowałem aż!
Wychodzę stąd! Nie! No co to miało być? Ja pierdzielę! Dobra, tutaj, szybko, szybko, dobra, ja to zrobię. Tutaj muszę być chyba u góry, żeby mnie zombie nie zabił Bobix Hulk. Ty się w głowę stuknij. Wow, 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 ała. Ale mnie dupło piorunami. Ale mnie dupło piorunami. No się zdenerwowałem, bo byłbym drugi, byłbym pierwszy. No może drugi. Ła! Minecraft! Weź ścisz głośniki. O, dobra. No e. Ja tu będę, mi się nic nie śpieszy. O, tu jest zombiaczek, dobra. O ty! Uciekaj ode mnie! O, no, no, no nie, no. Dzisiaj ten serwer przegina i to tak ostro przegina. Mi się to, w ogóle, w ogóle mi się to nie podoba, w ogóle. Chodź banana. Chodź banana, będziesz mój. O, akurat to było ostatni, byłem szósty, super. Czemu mnie wyzywa od haksów? Przecież ja nie mam haksów w ogóle. What the fuck? <laughs> Haksy. Haksy w Minecraft. Że używa cheatów w Minecraft. To, to jest beka, no. Bob the Builder. <laughs> Patrzcie, znają mnie! Mówią, że ja... Ale to jest najbardziej śmieszne, że jestem Bobem budowniczym. Tak każdy myśli, że jestem Bobem budowniczym, a ja w ogóle budować się potrafię. Znaczy, no gdybym tam, gdybym tam chciał, to bym wybudował coś. Ale, ale po prostu no mi się nie chce. Yy, lenia mam takiego małego. E, no ale dużo osób się myli, bo to od, jak zakładałem sobie w ogóle ten skin, to mówiłem, Bob rozpierniczy i zawsze jak była taka bajka właśnie Bob budowniczy w tym tym, to, to nigdy się nie udało tak, żeby on coś zepsuł. Zawsze, zawsze naprawiał, zawsze wszystko dobrze zrobił, z tymi koparkami, tą żółtą, tym, tym, tym walcem i tą takim podnośnikiem grubym, niebieskim chyba był. Zawsze im się wszystko udawało, a nigdy, wiecie, nie zepsułem. To ja pomyślałem, a ja będę sobie Bobem rozpierniczy i sobie będzie fajnie. Dobra, pyk. Wow. Chodź, kolego. Borsuk. Wow. Aż mi przed oczyma się. Kurde, ten czat mnie denerwuje trochę. Wow. Wow, wow, wow. Wow, kurde, o mi się udało. No, no, o nie powiem, że nie. Ty, borsuk. Hop. To on miał takie okulary fajne, jak kiedyś był taki youtuber, co miał takie okulary. Helikopter czy coś takiego miał. Wow. A już teraz chyba nie nagrywa. Wow! Nie, on nie nagrywa chyba, no. Opla! O, jak na fa... Eee! O jejku! <laughs> Ale, ale ja mam emocje tutaj. Bo się rozpędziłem za bardzo i nie mogłem zatrzymać się. A porzucam, może w kogoś trafię?
Ej! Pierwszy jest, jak sobie... Jest! Udało się. Ale tutaj to nie jest trudno być pierwszy. Tutaj... Tu, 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 tu nawet ja potrafię być pierwszy. Więc to... Okej! O. Chciałem coś powiedzieć, ale zapomniałem. <laughs> Tak, okej. E, skończyliśmy już e, wszystkie minigierki, więc jest kozacko, kozacko, kozacko. Patrzcie, jest nowy spawn tutaj na Minecraft Party. Bo przedtem było tak inaczej, jak widzi-, pamiętacie, jak kończyliśmy, to było tak inaczej. Jak nie pamiętacie, to wejdźcie sobie w poprzedni e, odcinek z Minecraft Party i zobaczcie sobie, że inaczej to wyglądało. I były takie sz-, było w tą stronę, w tą, tą, tą była taka wysepka, jakby. A teraz tutaj tak fajnie wybudowali, jeszcze zobaczę. Jak to, jak to wygląda. Muszę mieć fajnych budowniczych. Ło! Nie chciałem nigdzie! <laughs> Do netheru mnie chciało wziąć. No ale okej. Dzięki wielkie za oglądanie tego odcineczka, jeżeli się oczywiście spodobało. Przepraszam was za rage i tak dalej, i tak dalej, no ale... No ale wiecie, <laughs> to są emocje, są emocje, każdy ma jakieś emocje w grze, w grze, więc jest spoko. E, zostawiajcie łapeczki w górę, komentarze na dole, e, komentarz, e, zostawcie jakiś, e, wiecie, e, ten, no, komentarz dla statystyk, <laughs> na, komentarz dla statystyk taki, wiecie, że, że jesteście, bo jak mówi YouTube, coś tam ostatnio, kurczę, psuje te wyświetlenia, ja nie wiem, czy oglądacie tą serię, czy nie, a jak widzę dużo łapeczek w górę, komentarzy, że tam piszecie, e, jakieś momenty z gry, że tam na przykład, ale Bobix, to śmiesznie zrobiłeś, o się uśmiałem, że yy, zostałem... Nie, nie, nie wiem, nie wiem, nie wiem co, chcia-, coś chciałem powiedzieć, ale zapomniałem. Dobra, nieważne, bo już mi się psuje głowa, <laughs> już za dużo na dzisiaj. Eee, no, więc jeszcze raz, komentujcie, lajkujcie, udostępniajcie dalej kolegom tam, znajomym, yy, mamie, tacie, no może nie, może mamie i tacie nie, bo, bo, bo no, bo, bo, no lepiej nie, lepiej nie. Więc tam kolegom możecie udostępnić w klasie, tam, nie wiem, w szkole, wiecie, ogólnie w szkole tam, powiedzieć, że bardzo super ym, odcinek. <laughs> Oczywiście, że wam się spodobał. Ja się z wami żegnam. No i cześć. Elos!